Siema, kolejny odcinek. Kosimy dalej. Kurde, muszę znaleźć jakiś taki opening, że zawsze jak mówię na początku, to taki sam tekst. Na przykład Gimper ma cześć, tu znowu Gimper. J J Joker ma wiecie. Żółty guziczek, magiczny. Ja, i Bulletstorm sto pięćdziesiąt złotych. Rasista. O, to jest fajne, że porusza Wiedźmin takie, wiecie, takie problemy moralne. Ja z Wiedźminem nawet napisałem rozprawkę, bo pani chciała rozprawkę. Yy, co zrobiłem? Czekajcie, zaraz wracam, muszę ustawić tego stopę. Dobra, już jestem, kontynuujemy. I teraz będzie ciachanie. Zarobimy z ciupagi.
Chędożone krasnoludy.
A mi monitor jest pokryty kurzem, jacie.
Zaraz będziesz inaczej śpiewał.
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie ludź, brodę mu ogolimy.
Może jakiś problem?
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie.
Miłośnik nie ludzi, co?
Schowaj broń chłystku i przestań machać łapami, bo ci je utnę.
Hardy się znalazł. Dobra, chłopaki, na niego ubić to dziwadło.
Będzie wpierdol.
Sami tego chcieliście.
No ciachaj! Jezus Maria, co za debil. No. Ej, to już jest lekka przeginka, nie? No. Patrz, jaka fajna kombinacja. Dobra.
Zabiję cię, draniu.
Chcesz, grubasie, wpierdziel? Dobrze, Zoltan.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz.
Geralt?
Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało? Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili.
Cały wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych. Pięć lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo. Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Aj.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
No. Pewnie, pewnie się chciał spytać, co jest Yennefer albo Ciri. Ale twórcy umieją.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarzy to kupcy, którzy sprzedają im broń za ciężkie pieniądze.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem już oskarżenia o to, że to nie ludzie sprowadzili zarazę, bestie i krosty na rzecz Wielebnego.
<laughs> Krosty na życie wielebnego.
Dlatego nie mogę go sam poszukać.
Będę miał oczy szeroko otwarte. Powiem ci, jeśli znajdę jakiś trop.
Dzięki, Geralt.
Zoltan, muszę lecieć.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
Kości. Lubię zagrać w kości. O, nowy poziom już? Bardzo fajnie. Muszę się jak, na, jak najszybciej Igni nauczyć. Zardzewiały mieczyk. Yeah. E, chwila, spytamy się teraz Zoltana, co to są te kości, żeby później do niego nie latać.
Geralt?
Znalazłem dziwne kości. Wyglądają na krasnoludzką robotę.
To kościany poker. Wspaniała rozrywka, mówię ci. Może nie wymaga takiego skupienia jak karty, ale emocje równie wielkie. Kości to nasz krasnoludzki wynalazek. Ostatnio po wojnie bardzo się rozpowszechniły. Nic dziwnego, każdy najemnik w to grywał.
Yy, mogę to przewinąć i później wam to wytłumaczyć?
Jak się w to gra?
Bo mi się tego nie chce, słuchaj. O, o nie, dobra, bo teraz będziemy grać.
Pokażę ci co i jak.
Pokażę, jak się w to gra. Już bardziej wolę normalnego pokera. Mm, dwanaście... dwanaście orenów. Rzucamy kośćmi, nie? O, o, kareta. Widzicie, mam cztery trójki, czyli kareta. Pięć... A on ma co? Gówno. Parę ma. Podbijamy stawkę. Może się podda nawet. Tak, poddał się. Musimy jeszcze raz wygrać. A zwyczaj jest tak, że jak jestem pewny zwycięstwa, to przegrywam. cztery, trzy, para, kurde. A, a on co ma? Trójeczkę. To piąteczek, kurde, muszę być fulla albo karetę. Ale nie mogę tego przegrać. Muszę wygrać. O, oczywiście nic nie mam, nie? A on ma karetę. Czy będzie miał karetę? Nie. Final round. Fight. Kurde, tylko para. Eee... Nic, dobra. Mamy szansę, ludzie. Mamy parę szóstek, to je tym bardziej. Proszę. Jest! Trójeczka. Proszę, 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 proszę! Nie! Mama. Co za chu... A, jeszcze jedno się muszę spytać.
Geralt?
W tego pokera można grać.
Dobra, pominę to.
Jak poleci.
Tu...
A kiedy...
Dobra, powiedział, że tutaj są na Podgrodziu mamy Harena, Mikula i Oda, czyli tym, którym możemy pomóc. Oni grają w pokera, nie? Chwila, zapiszę sobie. Bo nie chcę przegrać. Po, po, powitać zacnego pana.
Powitać, po, po, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, ha, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie wie, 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 Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przy, przysyła cię wie, wielebny.
Yy...
Nie.
Obcy nie są tu mi.
A, zapomniałem nałożyć tego sygnetu. Yy, tutaj jest. I teraz możemy już pokazywać i powiedzieć, że...
Obcy nie są tu mile widziani.
No co za gówno!
Precz!
Ja pierdzielę! Muszę teraz wejść do trzeciej... Co za chuj. Nie przeklinaj, Piotrek. O Jezu, zdradziłem swoje imię. To straszne.
Pochodnia. Bardziej się przyda niż... niż sztylecik. Siema, Haren.
Oczywiście.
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 Jakoś ci nie, nie, nie wierzę.
Nie pokazuję mu sygnet. Patrz, mam sygnet.
Symbol wie, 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 wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Tak, brawo za skapę.
Przysyła mnie wspólny znajomy, Zoltan.
Ciebie też w to wciągnął szczwany kur...
Spokojna głowa. Ja grywam tylko wtedy, kiedy chcę.
Na początku każdy tak mówi. To co, party?
Yy, zaraz z nim zagramy, czekajcie.
Już mu...
Zapiszę. Bo będę grał na maksa. Nie no. Będziemy grać zawsze średnią stawką, czyli taką pośrodku.
Symbol wie, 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 wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Tak. Jesteś bardzo mądry. Dobra. O, nie chciałem mocniej, sorry. Dobra, na razie wygrywam. Podbijamy stawkę. Podbijamy. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, czwóreczka. A w dwójce Wiedźminie też będą kości, ale będzie z Hawokiem, to będą takie taktyki pewnie ludzie wymyślać, że... A mnie kusiło, żeby kupić kolekcjonerską Wiedźmina, ale... Kurde. Kasy trochę brak. Yy. Na pewno wygram. On ma tylko fulla. O, czekajcie, bo chyba dziadek wrócił. Ej. Dobra ludzie, zaraz wracam. Dobra, już jestem, musiałem dziadkowi otworzyć drzwi. O, on miał karetę. Co za... Kurde, no co tak słabo. Zawsze jak mam pierwszą dobrą, znaczy pierwszy rzut mam dobry, to później wszystkie są do dupy. Czekajcie. Co? Czekaj, zaraz tam, zaraz przyjdę. Dobra, dziadek się pytał, czy chce coś, bo byli w sklepie. Mieszkam z dziadkiem i z mamą, i z tatą, i z siostrą. Jest! Full! Proszę! Proszę, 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 nie bądź ciota. Jaki ciota? Jaki cio... Wygrałem! Fuck yeah!
Symbol wie.
Przysłał mnie wielebny.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki u, umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągnie, aż ciarki przychodzą.
Oj, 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 oj.
Pomóżcie.
Chwila. Dobra ludzie, kończymy odcinek i zaraz wracam.